Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Potasek, a to jest kolejny odcinek serii Hero Zero. To jest już trzeci odcinek z tej serii, a w tym odcinku zagrałem sobie, o, trena nie zrobiłem, ja zapomniałem. I kupiłem sobie pudełeczko, podświeżamy trochę lumpa. No to kupiłem pudełeczko i otwieramy. A czemu by nie? Uuu, to jest spoko tarcza. To jest bardzo fajna tarcza z tego seta. Bardzo to jest spoko. Tylko nie aż taka dobra mi się trafiła, ale spoko tarcza. Dobra, szukamy. O, to jest ten. No, <laughs> zapomniałem, jak się to nazywa. No, to jest. <laughs> Zapomniałem. Dobra, lecimy dalej. Kupujemy, kupujemy. Sprzedajmy od razu. Lecimy. Nie ma nic ciekawego na razie. Jeszcze 10 razy gdzie. Pecik spoko. Zemsta tak nie przyniesie. No, ja go kupuję, bo 100 tyle. Oczywiście, że kupujemy, a czemu by nie? Kupujemy. To kupujemy. To kupujemy do wykroju. O, wykroju, już mi się przypomniało. Do wykroju. Kolejny raz. I tu też nic nie ma ciekawego. Rzutki do wykroju. A, po co mi to? Jeszcze 5 razy. Jeszcze będzie coś ciekawego. Jeszcze nie ma. No do wykroju. No wykroju oczywiście weźmiemy jeszcze 2 razy. No, nic ciekawego dzisiaj nie ma. I wykrój. Przynajmniej kilka wykrojów zrobiliśmy. Więc jest spoczko. Okej, spoko pecik. Cieszę się z tego pecika. I z tego pudełka. To oczywiście damy do tego. A potem go jak wbiję na tym 30. Pokażę moje peciki. Wbiję na tym 30. Jeszcze wbiję na Dibobie tym, bo to też jest spoko. Okej, to tarczę sobie wezmę, bo do fajnego secika się przyda. Lag jakiś. Weźmiemy sobie do secika. I co by to jeszcze zrobić? Mam już 207 poziom. Za 6 minut treny. Potakuję sobie jeszcze. O, teraz postawi się warsztat, bo miałem warsztat tu, ale pozmieniałem to wszystko, bo musiałem tam dać generatownię, bo nie miałem. I za chwilę będzie warsztacik. Będziemy ulepszać warsztat, więc fajnie. Za 5 sekund. Więc jest spoczko.
Możecie oczywiście wbić przez mój link do Hero Zero i wtedy ja dostanę i wy 10 oponek, jeżeli wbijecie level 30. Trzeba rozwijać warsztat, bo kiepsko. Na razie. Czyna odebrałem. Dwa czyny nawet. Bohaterskie czyny czeka 10 nagród. A, jakieś kiepskie. O, 10 jednostek treningowych. A może się przydać, może się przydać. Okej. Sprzedajemy. Jeszcze coś, zrobię sobie kilka tych przerywam misji, nie chcę się teraz robić. Zrobimy sobie jeszcze kilka zadań nadzwyczajnych. A czemu by nie? Okej, to robimy. To jest jakiś dobry item. Chuj, myślałem, że przegram. Bo dużo dawałem siłę, jak były Herokony na siłę i teraz niekiedy przegrywam te pojedyneczki. A nie, o, do wykroju się przyda. Oczywiście z miłą chęcią. Jakiś lak. Nie wiem, co jest to. O, jest już. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję na kanale, napisać jakiś komentarz, czy chcecie więcej takich odcinków z Hero Zero i co. No i jeszcze trochę porobimy to i widzimy się w następnym odcinku. Jakiś fajny nawet secik. Wygrany. I widzimy się w następnym odcinku, jeżeli będzie tutaj ile? 5-10 łapek jakoś tak. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. O, jakiś tutaj fajna maseczka. Nie wiem, jakoś słabo mi net działa, więc kończymy ten odcinek i do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć, yo!